Moi drodzy, na naszych oczach spełniają się przepowiednie, między innymi przepowiednie Sławika. Sławika Kraszenikowa, który to przepowiedział, że nawet leki będą oszukane. I tak proszę zwróćcie uwagę, że jeszcze jakieś 15 lat temu popularny Gripex w swoim składzie zawierał nie tylko megadawkę paracetamolu, ale również rutynę, witaminę C i jakieś inne substancje wspomagające układ odpornościowy. W chwili obecnej popularny preparat zawiera wyłącznie paracetamol. Nazwa została ta sama, a w składzie jest tylko toksyna uszkadzająca wątrobę. Idąc, moi drodzy, dalej, ludzie truci są na potęgę. Nawet w popularnych serkach pleśniowych znajdziemy toksyczną, rakotwórczą pleśń penicillium oraz candidę. Kiedy zaczęłam o tym alarmować, jeśli jeszcze na moim poprzednim kanale, nagle z tych serków zniknęły informacje o tej pleśni penicillium. Ale czy to oznacza, że w tych serkach nie ma tej pleśni? Absolutnie nie, moi drodzy, ona tam jest. Tylko w świetle tak zwanego prawa producent przestał o tym informować, żeby was truć w nieświadomce. Podobnie jest z innymi toksycznymi substancjami, jak glutaminian sodu, który często jest dodawany do różnych przypraw, tylko was o tym nie informują, ponieważ jeśli on jest w ilości nieprzekraczającej pewne dawki, to producent pomimo to, że to dodaje do żywności, nie musi wam o tym mówić. Kolejna przepowiednia Sławika Kraszenikowa to plaga zmęczenia. Plaga zmęczenia tak potwornego, tak silnego. On już opowiadał o skrajnych przypadkach, gdzie ludzie bali się wyjść z domu i umierali, zanim wrócili z wycieńczenia, z wykończenia, z braku sił i energii. I ja wam to opisałam, moi drodzy, opisałam wam, czym to jest spowodowane. Oczywiście, moi drodzy, mój blog jest niesamowitą kopalnią wiedzy. Wy musicie tam wejść i zacząć to wszystko przekopywać. Znajdźcie koniecznie blog post Śmierć na własne życzenie i zobaczcie, co sobie fundujecie. Kupcie sobie, moi drodzy, za 25 zł, przecież to są śmieszne pieniądze, mniej niż ten popularny Gripex, który was truje. Za 25 zł możecie kupić poradnik przeziębienia, infekcje, nowotwory, dzięki któremu poznacie, jak funkcjonuje wasz układ odpornościowy. Tylko posiadając taką wiedzę, jesteście w stanie wspomóc wasz organizm. Tam macie również receptury, macie również produkty spożywcze opisane, które należy stosować, co z nimi zrobić, co, jak, dlaczego. Wszystko. Ten poradnik jest ogromną kopalnią wiedzy. To się czyta bardzo szybko. Moi drodzy, dosłownie w kilkanaście minut przeczytacie cały poradnik I doznacie olśnienia, oświecenia, a potem już tylko wprowadzać w życie to, o czym napisałam i stosować receptury, które Wam w tym poradniku podałam. No i moi drodzy, Wy nie macie innego wyjścia. No już muszę to powiedzieć. Wy wobec tego, co się dzieje, nie macie innego wyjścia, jak tylko przyjść na warsztaty z rozpoznawania roślin leczniczych, które Zielarz Polska w Szczecinie będzie organizował. W tym roku te warsztaty składają się z dwóch modułów. Pierwszy, wiedza teoretyczna i takich spotkań będzie kilka, natomiast drugą częścią tego spotkania będzie wyjście w teren, kiedy zrobi się na to pogoda. Więc ja myślę, że gdzieś pod koniec lutego, początek marca ruszamy z tymi modułami informacyjnymi i teoretycznymi, żebyście zdobyli wiedzę na temat tego, co możemy spotkać tutaj w lasach i no, powiedzmy sobie w bardziej takich ekologicznych przestrzeniach Szczecina, żebyście wiedzieli, co z tym zrobić, żebyście mieli informacje. Natomiast przyjdzie nam czerwiec, lipiec, będziemy wychodzić na warsztaty terenowe i tam będę Wam konkretnie pokazywała, jak te zioła wyglądają, jak je pozyskać, co z nimi zrobić. Ale najpierw, moi drodzy, musi być ta wiedza teoretyczna, ponieważ na warsztatach terenowych to się po prostu nie sprawdza. Nawet jeśli ja Wam daję notatki, to jesteście później zagubieni, a mi zależy na tym, żeby przekazać Wam prawdziwe kompendium wiedzy, żebyście byli mądrzy i żebyście nie musieli korzystać z apteki. Moi drodzy, zamiast apteki farmaceutycznej korzystajmy z apteki Pana Boga, z apteki naszej Matki Ziemi, która jest cudowna, która jak żadna inna matka wie, jak o nas zadbać, ona wie, czego my potrzebujemy. I moi drodzy, my wiosną, latem zbieramy zioła, które będą nam potrzebne na jesień i na zimę, bo nasza Matka Ziemia wie, jakie będą wirusy, patogeny, jakie choroby i te zioła, które my zbierzemy, one są zasilone dokładnie w to, czego będziemy potrzebować. I teraz, moi drodzy, kluczowa kwestia. W tym roku wszyscy, ale to wszyscy, którzy chcą przeżyć, którzy chcą przestać doświadczać tych negatywnych objawów zdrowotnych związanych ze wzrostem rezonansu Schumanna, wszyscy muszą się oczyścić. Ja Wam na mojej stronie internetowej zielarzpolska.pl w zakładce poradniki udostępniam za darmo film, w którym opowiadam o tym, w jaki sposób trzeba się oczyścić. Wy musicie tam wejść dla własnego dobra, zastosować to, o czym ja tam mówię i rozesłać ten film do jak największej ilości ludzi, aby im również pomóc, bo nie mamy czasu.
Wiosna, my to musimy zrobić w danych widełkach czasowych. My musimy od 14 lutego przez 4 tygodnie wykonać to, o czym ja powiedziałam w poradniku. Inaczej to nie będzie miało takiej siły, mocy i przełożenia. Nie damy rady tego zrobić w ciągu roku, moi drodzy. Więc ważne jest to, żebyśmy w tym roku przyłożyli się do całego procesu oczyszczania. Poinformujmy o tych wszystkich ludzi, na których nam zależy, których znamy. Poudostępniajcie to w swoich profilach, aby oni również mogli mieć szansę na oczyszczenie swoich organizmów. Wiecie, może chociaż to dotrze do tych ludzi. Czasami jest tak, że ja z doświadczenia o tym wiem, że jeśli ktoś cierpi, jeśli ktoś choruje, to musi przyjść ten zenit, w którym ta osoba już nie jest w stanie zaznać większej ilości cierpienia. I wtedy jest taka sytuacja, że albo ta osoba popełnia samobójstwo, albo przejmuje kontrolę nad własnym życiem. Ja przejęłam kontrolę nad własnym życiem, dzięki temu jestem tutaj z wami, mogę wam pomagać i wam służyć. Dlatego zapraszam was, moi drodzy, również na programy przywracające zdrowie, które dla was robię. Efekty są niesamowite. Medycyna chińska jest niesamowita. Wracając do oczyszczania wątroby, tam macie informacje o tym, jak możecie to zrobić we własnym zakresie i nie potrzebujecie do tego receptur medycyny chińskiej. Oczywiście, jeśli będziecie chcieli zrobić cały ten proces oczyszczania porządnie, to ja Was bardzo, bardzo serdecznie zapraszam do siebie, ale po to Wam udostępniam ten poradnik za darmo, żeby każdy, ale to każdy człowiek mógł z tego skorzystać, bo nikomu tak jak mi nie zależy na tym, aby ludzie byli naprawdę zdrowi, aby uratować ludzi, również tych, którzy są nieświadomi. Ale nawet jeśli człowiek nieświadomy obejrzy ten film, moi drodzy, jest szansa na to, że ta osoba coś w niej pęknie. Może ona sobie pomyśli, tak jak ja kiedyś, kiedy chorowałam na astmę i alergię, że w zasadzie to ja już przecież nie mam nic do stracenia. W zasadzie to okej, to spróbuję. I każdy dzień potraktuję jako przygodę. Dlatego wskakujcie na zielarzpolska.pl. Tam w zakładeczce poradniki macie taką ikoneczkę wątroba, pęcherzyk żółciowy. Tam jest udostępniony w treści film o oczyszczaniu. Skorzystajcie z tego filmu i dajcie skorzystać również innym, udostępniając to w swoich mediach społecznościowych, rozsyłając gdzieś po WhatsAppach, messengerach swoim znajomym. Naprawdę możecie przysłużyć się bardzo społeczeństwu, bo nie mamy już czasu. Także działajmy razem dla dobra ludzkości. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Zielarz Polska i do zobaczenia. I dzięki wielkie za współpracę. Trzymajcie się. Pa!